Tak jeszcze przed startem pasty przypominam o zasubskrybowaniu mojego kanału, gdyż 75% z was oglądających nie subskrybuje go i zapraszam do słuchania. Ogólnie to mam taką złotą zasadę na Tinderku, że wszystko przesuwam w prawo, a później napatrzę, co mi Bóg dał. Pewnego razu po pełnej rundzie odłożyłem telefon i zacząłem oglądać Netflixa. Po chwili telefon wesoło wibruje. Oho, zobaczymy, co mi przyniósł ślepy los. Otwieram Tindera, <laughs> patrzę, a tam karzeł. Kurwa karzeł, ja jebie, zmaczowało mnie z karłem. <laughs> Szybko przemyślałem, co napisać, ponieważ takiej sytuacji nie można przegapić. Stukam o ekran, naciskam wyślij. Hej, czy to prawda, że Lannisterowie zawsze spłacają swoje długi? Mija może z 2 minuty. Telefon znowu wibruje. Hehe, mógłbyś się bardziej wysilić. Stwierdziłem, że wyjebane i nie ma sensu dalej pisać. Telefon znów wibruje. Biorę go do ręki, a tutaj znowu Karlica pisze. Kurwa, jakiś wall of text. Jak mi minął dzień i takie inne. Chuj, pośmieszkuję sobie z karłem. Najwyżej jak kiedyś do niej wpadnę i mnie wkurwi, to postawię ją na szafie i wyjdę, pomyślałem. No i tak zaczynamy pisać. Po jakimś czasie zobaczyłem, że pani Karzeł mocno się zaczęła wkręcać, więc ewakuowałem się z Tindera, usuwając parę. Jakie było moje zdziwienie, gdy następnego dnia napisała do mnie na Instagramie. Zignorowałem to. Wieczorem wchodzę na Face'a, wiadomość w skrzynce filtrowanych. Ja pierdolę, znowu Karlica. Czy siatka szpiegowska karłów w Polsce jest aż tak rozwinięta, że znalazła mnie jebana wszędzie, nawet na Snapchacie? Zaczęła mnie lekko niepokoić ta sytuacja, ale oczywiście zignorowałem i zablokowałem. Ale to jeszcze nic. Poszedłem sobie do Biedronki, żeby kupić karkówkę na grilla. Wybrałem taką ładną, soczystą i idę do kasy. Kiedy jestem przy kasie, dostaję SMS-a z nieznanego numeru. W Lidlu mają tańszą. Jebłem tą karkówką podłogę i uciekłem do domu. Wybiegam na górę i wyskoczyłem cały trzęsąc się na balkon, aby zajarać. Nagle słyszę świst i na mój balkon spadają liny, a po nich zjeżdża jednostka uderzeniowa karłów. Wyrzuciłem szlugę i schowałem się do mieszkania. Rozległ się dzwonek do drzwi. Podchodzę, otwieram, patrzę, a tam kurwa banda karłów niesie moją wybrankę na lektyce.
No, to teraz zobaczysz, jak Lannisterowie spłacają swoje długi.
Wypaliła w moją stronę. Trzasnąłem drzwiami, ale pod naporem karlej armii moja barykada w końcu upadła i zdobyli moje 40 metrów kwadratowe szturmem. W tym momencie piszę do was żerandola, a banda wściekłych karłów rozpierdala mi mieszkanie. Send help, please.